Kurwa, to nie jest, kurwa, dobra mapa do tych niszczarek. Uff, kurwa.
Dobra. Co robimy, Gumba?
Ale rzut piękny. Zabijamy. <laughs> No jedziemy na Mordor.
Gdzie? Jak?
Tu się gdzieś...
A, okej.
Na Mordor, kurwa, no gdzie pojedziemy?
Wyślijmy ich tutaj, kurwa, żeby tu jechali.
Czekaj, zobaczymy. Dobra, Kacper ma KV4, dobra, jedziemy.
Ja to wjadę na górkę tam, nie? Jak wy będziecie tam kampić, to ja górkę podtrzymam.
Ja, broń Boże, nie kampię, ja jadę za tobą.
Za kim?
Za tobą, Kacper.
Ja nie mam, kurwa, w ogóle tego obniżania, więc ja bym wolał przykampić na równości.
Ale ja jestem wolny.
Ja wiem, ale jak będziesz wyjeżdżać, to ja za tobą przycisnę, nie? Tak to lecę pierwszy.
No, no. Ja to przejmuję pestki.
So, no. Ale KV4 wbrew pozorom też jest już trochę pogorszony. Zauważyłem, że zwolnił strasznie ostatnio. Wcześniej jeździł szybciej w poprzednim update'cie.
Oczywiście do góry, kurwa, ja tu pomidorom pomogę.
No, no. Na razie to sam cisnę.
No ja to, wiesz, muszę dojechać, nie?
Wiesz, ty kurwa puść ten KV4, bo ty wiesz tym, że to kurwa to twoje ciulstwo to jest kurwa papier jak kurwa ma...
Ale oczywiście tylko musicie ktoś trafić, żeby przeszło. To jest problematyczne. Czekam na chłopaków.
Dobra, jadę z tym synem. Co gdzie jest?
Już artyleria, nie? Dziadostwo.
RKM.
Dobra, cześć. Odbił się, skurwysyn.
Dobra, ja go trafiłem już raz. Możesz go dobić, jak chcesz. A ja tam podjeżdżam cały czas.
A nie, ja nie trafiłem w niego chyba nawet w ogóle. Dobra, ja się za tobą kryję. Co tam jedzie?
Tam szóstki jakieś.
O kurwa, ty patrz, jak wyjeżdżają, skurwysyny. Ej, z prawej!
Nie trafiłem.
Z prawej, ELC. On jest bardzo dobry, uważaj na niego. Ej, chłopaki, chodźcie tutaj, zobaczcie, co się stało. Wyście tam pojechali, nie wiadomo gdzie, a tutaj wszyscy są.
No wycof się do tyłu.
No nie, my nie możemy cofać, bo tutaj wtedy przegramy. O kurwa, jaki lak zjebany, nie?
Dobrze.
Pedały. Pedały mi biją, ty! Dobra, ja spierdalam stąd, nie? Bo wszyscy we mnie biją, kurwa. Wszyscy uciekli, kurwa, poginęli, chuja. Taka gra, kurwa, na randoma. Chwilę. I teraz wjeżdża mi LC i mnie napierdala jak chce. Trzeba go dojebać. Dobra, już go mam. O ty kurwo.
Weźmiesz tego lighta, generał?
Ciul mu w ryj. Już go rozjebałem.
Już ci pomagam, Kacper, już ci pomagam, kurwa. Wytrzymasz chwilę.
Dawaj Gumba, teraz ciśniemy do przodu, no patrz, same pizdy tu są, jakieś szóstki. Dawaj Kacper, tam troszkę ich bardziej mocniej punktuj. Ja M6 biorę na siebie.
Ja jestem unieruchomiony, dobra, kurde.
Kurwa, co to mi wyjebało? Ty na hita mnie coś ściągło, kurwa.
Nie, ciebie to podpaliło coś, wiesz?
Ale to mi zostawiło na obrysku.
A może Arta cię walnęła?
Może.
To nie była arta. No to musiał być RHM, kurwa, nic innego mnie nie mogło tak jebnąć.
GW Panther mnie trafiła.
Arta.
Kurwa, mać, co za bitwa za zjebane nędzno.
Borsuk by cię tak nie wyjebał. Dobra, co tu się stało?
Czekaj, jestem unieruchomiony.
A ty masz gąskę czy jak?
No, gąskę.
Aha. Dobra, to jedź tam kurwa do przodu.
Ja pierdolę!
Wykryło mnie coś. Coś mnie wykryło. Z przodu. Jadę przy tym lewym murze.
Spoko lopa, ja się osłaniam.
Przy lewej górce jadę, nie?
Ja się cały czas za tobą chowam, spokojnie. Dobra, co to było?
Na full HP mnie kurwa coś rozjebało, no nie wierzę.
Dickermax.
Jadę wykryć, jadę wykryć. Ludzi.
No to musiał być RHM, kurwa.
Kurwa, skurwiała Arta, nie?
Gdzie jest Borsuk? Tam jest Borsuk. I tutaj jest. Kurwa mać. Dicker Max.
Za 3 sekundy schował się mi.
Arty rozpierdol może.
Nie mam dobicia, jestem unieruchomiony.
Ten Dicker jest chujowy. O Dickera bym się nie martwił. Dobra, chuj. Dicker Max.
Dobra, jadę. Generał, nie, ja wyjadę, ja wyjadę. Czekaj.
Spoko, już tu mam, prawie.
Od razu się ustawcie na prawo, bo tam kurwa jest czerwono aż.
Napierdalasz go?
Ja właśnie cofam się.
Tylko wiesz jak, z gazem lecimy.
No ja jadę na pełnej piździe.
Uważajcie na to miejsce! Ja ich tam zatrzymam trochę, ale będzie kap raczej. Chyba że nasi tam nie. Jest tam jeszcze, dobra, dobra, ich rozjebiemy z tyłu. A spokojnie, jest, co to jest? Black tu jeszcze, uwaga.
Kurde, sorry generał.
Nie, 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 kurwa mać, ja pierdolę.
Sorry. Ale chcę wziąć ogień na siebie, nie?
Spoko.
Już mnie biją. No i dobra, niech mnie biją.
No dobra, ale ja bym... Kurwa, odbił się Black Prince, nie? Pierdolę. Nie bój się, jak ja wyjeżdżam, to ja rozwalę ich, tylko kurwa muszę dojechać tam najpierw. Nawet jak nie, mam jeszcze 700 HP, to spokojnie od każdego tutaj przyjmę. Dawaj, ciś, ciś, nie zatrzymuj się po prostu. Ja ich z górki tutaj napierdalam.
Jadę.
Dasz tam radę, wytrzymasz?
O kurwa, borsuk.
Dobra, zaraz Borsuka biorę na siebie. Wypierdol mu jedną pepkę tylko.
No już czekaj. Dostał. Bij borsuka.
Dobra, dobra, już, już. 5 sekund, 5 sekund, 5 sekund.
Odbił się ode mnie.
Co, Borsuk?
No, borsuk.
Rozjebany.
Kurwa, ale polosowało sobą. Black Prince'a weź.
Sekundę ładuję, jeszcze 8 sekund.
Kiepsko z celnością.
Black Prince'a na pewno?
No, bo ja tygrysa walę.
2, 1, 0.
6 fragów, jest specjalista, o to chodziło.
Ja mam 5, ty.
Patrz, Kacper, ty masz 5.
Weź jeszcze dobij tego jednego.
Dawaj, dawaj.
Dobij jednego, to medal.
Nie, nie, zostawiam ci go, zostawiam ci go. Zostawiam ci go.
Czekaj.
Wezmij specjalistę. Widzisz go tutaj. Ja już go zabiję.
Ale ja muszę dojechać, nie? Czekaj.
No to dojedź, dojedź, spokojnie, no przecież patrz. Nie wyjadę na niego.
Ale gdzie on jest?
No tutaj po prawej masz 112.
Ale jadę.
Jedź, jedź, ja poczekam.
On jest pan... Dużo ma życia? Ładuję golda na niego już.
No, zostało mi na dwie pestki jest. Dosłownie na pierdnięcie. Widzisz?
No, golda ładuję. Odbił.
To jest leży.
Przebił się?
Odbił ode mnie.
To ciulaj mu.
Nie no, wyjadę spokojnie, mam 800 życia. Kurwa, jebany odbił dolną płytę, nie?
Nie, nie, celuj mu między...
Nie wierzę.
Widzisz tą belkę? Dobra, tam już celuję pedał.
W belkę tą? Kurwa, co się dzieje? Ja nie wierzę, nie? Gdzie go bić?
Bijasz? Wejdź go z boku po prostu.
No, biję w garnek. W garnek go walnę.
No to bij go. No i o to chodzi. 6 fragów.
Ale czemu w dolną płytę z golda nie mogą go przebić?
No bo on ma dolną płytę mocną. Tam w belkę najlepiej go bić. Tą przednią w sensie, nie?
Jaką belkę przednią?
Z przodu masz taką belkę, wiesz o co chodzi. Pod tą belkę trochę idzie.
Taką nad...
Nie chcę wam przeszkadzać, ale jeszcze Su-100.
No dobra, no to jest, wiesz. Szósty poziom, sorry, no ale...
Ale generał, mi się wydaje, że specjalista to dostaje tylko jedna osoba.
Aha, chyba że mamy tyle samo fragów.
Aha, no to ja nie wiem, ale mamy na pewno medal za 12 kili.
No. Braterstwo broni. To teraz kto dobije ostatniego, ma specjalistę. Na to wychodzi wtedy, bo taka prawda.
Nie, ma dewastatora. Za 7 to masz dewastatora.
Dobra, no to konkursik. Raczej nie powinniśmy tego przejebać, nie?
No nie.
Gdzie on był, ten niszczyciel?
On był gdzieś na spawnie, mi się wydaje, że on broni. Tak był gdzieś na no tutaj.
On tu ostatni raz w kulturze go widział.
Tutaj żeś go widział?
Mhm.
Ile on ma HP mniej więcej?
Nie wiem, to tego już nie wiem, bo no, na mapie widziałem.
Dobra, działo się naprawię.
Będzie
Jak ktoś wykrył.
O kurwa.
mało miał, bo kurwa on tam... O, jest, kurwa.
O kurwa mać. Dobra, ja tam.
Arta go zdejmie jeszcze, nie?
Nawet
Beka by była. Tu 100 na pierdnięcie.
3/4 życia ma.
Ja tam nie dojadę już.
Ja chyba też. To się cofa, kurwa?
Nie, a... Co za parówczak.
Niemożliwe. Nie no, teraz możliwe, że ty dojedziesz szybciej, nie?
Chyba on ma szybkie...
Do niego.
On ma szybkie przeładowanie, kurwa, więc...
No co ty, jak ja jadę 30 na godzinę.
A ile ty masz życia, generał? Ty masz, no.
290, jestem na strzał, ale nie przegram tego.
On pojechał chyba do ciebie, wiesz? Nie, nie pojechał już czasu na to.
On tam stoi.
Ja myślę, że lepiej pojechać na kapa będzie generał. On niech przyjedzie do nas, bo to kurde, takie
No
Ale to jest
gonienie się.
ja jadę właśnie do niego.
szóstka, kurwa, to jest szóstka, wy się nie bójcie szóstki.
Ja właśnie...
No ja się nie boję go, ale no żeby czasu nie zabrakło, bo ja tak szukam go.
Dobra. Nie, nie wyjeżdża, to za pedał, kurwa. Niemożliwe. Dobra, kończę go już, dobra?
No, kończ.
Nie obrazisz się?
Nie, jasne.
A widzisz go sam na imprezie?
Ładnie.
Nie ma go.
Siema.
13 fragów z 15. Bardzo ładnie.
No on jest kurwa, no widzę, że gro, ale na imprezę nie wlózł jeszcze. Kurwa, ale nie generał.
Dewastator, ostateczne poświęcenie i specjalista.
1941.
Dostałeś specjalistę?
Kurwa. No, dostałem specjalistę, no.
Kacper. No to widzisz, no to mamy obydwoje specjalistę, bo ja też dostałem specjalistę i dewastatora, no to elegancko.
Ostateczne poświęcenie dostałem.
Ale kurwa, jedynkę dostałem zamiast M-ki do chuja, no. A 1900.
Ja dostałem dwójkę, ale mało mam obrażeń.
Dobra, ja muszę jeszcze raz na tym zagrać, bo nic nie zrobił, kurwa.
O, stalową ścianę, specjalista, ostateczne poświęcenie, opanowany i duży kaliber mam. To ładnie. Wpadło. No dobra, to dzięki za streama.
Jebany
Trzymajcie się, cześć.
RK mi wyjebał za trylion.